Siemano, witam was bardzo serdecznie, bejott z tej strony, 20:06, 19 sierpnia, poniedziałek. No i dzisiaj wyborny żart ze strony EA. Naprawdę, jak to zobaczyłem, no naprawdę tutaj kącik ust poszedł do góry, człowiek się delikatnie uśmiechnął, bo wiadomo, nic wielkiego w tym momencie się nie dzieje. Wszystkie zapowiedzi FC25, które miały już być, no to się właściwie odbyły i chyba nic w tym momencie nowego się już nie pojawi aż do września, gdy po prostu pojawi się baza piłkarzy i będzie sobie można układać składy i tak dalej. Natomiast co możemy dostać w taki poniedziałek? No właśnie, co możemy dostać w taki poniedziałek? Wychodzimy sobie tutaj w piłkarzy, dostaliśmy dwa razy SBC o piłkarzy. No i mamy tutaj do wyboru, już wam pokazuję, jakich zawodników. Pierwszym z nich jest Inaki Williams na prawą pomoc, bądź też prawe skrzydło, co też mnie się dosyć podoba, ponieważ aktualnie tam mam Smith w wersji Team of the Season, to myślę, że jak wrzucę sobie tutaj Williamsa, on ma jeszcze nogę prawą, ok, czyli strzelec finezyjny, 4 słabszej, więc ten strzał finezyjny raczej w sytuacji na przykład sam na sam czy coś. 1,86 m wzrostu, 90 równowagi, 95 zwinności, 99 główek też i 99 skoczności, więc tutaj akurat można też na niego grać, biorąc pod uwagę jego playstyle, takie wysokie piłki. Ja sobie go od razu machnę, może zrobimy to w ten sposób, bo tu wymagania są naprawdę śmiesznie niskie, dlatego sobie od razu zbudujemy to na bazie złotego składu, ocena malejąca i po prostu dorzucę jednego toca. Wydaje mi się, że w miarę to powinno jakoś pójść. Jeszcze jak wrzucimy tutaj na przykład Casemiro za 82 overalla, 81 tutaj będziemy musieli sobie wyrzucić. Tam piłkarzy z La Liga jakieś mamy, dobra, co my tu mamy, kogo tu wrzucimy? Nie wiem, czy Tocem to zrobimy, mógłbym wrzucić tu Cancelo, ale dam sobie powiedzmy dam tutaj Petita i jeszcze na przykład za 82 tutaj też wrzucimy, no może już jakiegoś właśnie Totsa, żeby uzupełnić, no Son. Kurczę, no też nie ma zbyt dużego wyboru, bo nie chcę tego Sona. Znaczy mógłbym go też przypalić, oczywiście, że mógłbym, no ale już dobra, 86 overalla, tu już wrzucimy sobie jakiegoś Totsa, no. No dajcie jakiegoś na bramkę. <laughs> Dobra, poziom sobie weźmiemy tak i już tyle. I po prostu przejdziemy do drużyny sezonu i weźmiemy sobie kogoś tu, kogo tutaj mamy, ale nie na bramkę, ok. No, na przykład ten Chucho Hernandez będzie w sam raz, chociaż jeszcze tutaj overall nie zrobiony, o dziwo, także jeszcze tutaj troszeczkę brakuje, no to na kogoś na napad damy i już powinno być dobrze. Tylko zdejmiemy sobie teraz filtr na drużynę sezonu, zejdziemy troszeczkę niżej, może Cadiz, zobaczmy, jak on by tutaj wyglądał. No dawałby 88 overalla, no i tyle. Także Wjeżdża sobie tutaj do mojego składu Inaki Williams, którego sobie zaraz przetestujemy, no ale jeszcze nie opowiedziałem wam tego żartu, także już przechodzimy do drugiego zawodnika, który się dzisiaj pojawił w SBC, a właściwie do drugiej zawodniczki, bo to SBC o zawodniczkę. Dobra, Inaki Williams nam tutaj ładnie się zaprezentował. Zaraz go sobie wrzucimy do składu. Natomiast jeśli chodzi o zawodniczkę, gdzie ona mi tutaj... A ona mi gdzieś tu umknęła. Poczekajcie, poczekajcie, żebym tutaj o niej nie zapomniał. No to gdzie ona się tutaj nam schowała w takim razie? A tu jest, w zadaniach. Dobrze, dobrze, nie w SBC tutaj. Wprowadziłem was w błąd. No, w każdym razie mamy panią Monday. Mamy panią Monday i cóż tu więcej dodawać? No, fajny żarcik ze strony EA, ale mam nadzieję, że pójdą za ciosem. Pójdą za ciosem i w piątek dostaniemy w zadaniach Krzyśka Piątka w wersji Futties z jakąś kosmicznie dobrą oceną. Zwłaszcza, że bardzo ładną bramkę strzelił w ten weekend. Także mamy Gift Monday dzisiaj w poniedziałek, a w piątek mam nadzieję, że Krzysiu Piątek właśnie się w grze pojawi. No to co, przechodzimy w takim razie, ja tu mam bilans 1-0 w Champions, więc wrzucam sobie do mojego składu aktualnie za panią Smith, tego pana Williamsa i przechodzimy bezpośrednio do testów tego zawodnika. No jeszcze jak widzicie mam Adamę Traore na środku obrony. Zagrałem już jeden meczyk nim. No powiem tak, no nie ma żadnych playstylów związanych z defensywą, więc jakby czasami przy jakichś odbiorach czy coś to widać to, że jest to taki suchy zawodnik, jeśli o to chodzi. No ale nadrabia bardzo mocno tempem, wyprowadzeniem, no i obok siebie ma dosyć mocnego stopera, no bo tutaj Virgil w Totsie jak najbardziej daje radę. No dobra, lecimy z meczem. Haaland 99, Ronaldinho 98, Ginola 98, naprawdę bardzo, bardzo mocna ekipa. Liczę tutaj na ładne wejście do tej drużyny właśnie Inakiego, czy też, jak to niektórzy mawiają, Łoniakiego Williamsa. No, trzeba uważać przy tych rzutach rożnych, szczególnie jak rywal dysponuje Haalandem 99. Tu te wrzutki są niezwykle, niezwykle, niezwykle groźne, więc staram się tym moim bramkarzem operować odpowiednio. No i pooperowałem w taki sposób, że ta wrzutka wylądowała pod moim... Okej, dobra. Jakby <laughs> ryzykownie zagrałem z tym R1X-em. No i tyle. I to się odpłaciło, niestety. Nawet nie spodziewałem się, że aż tak dobrze może uderzyć w ogóle z pierwszej piłki rywala, ale no to już jest ten etap gry, że te karty tak chodzą. Dobra. W takim razie Williams. Dawaj, po skrzydle. Williams. Bardzo szybki, piekielnie szybki. Dobrym driblingiem. Yaya Toure, tutaj rozegranie. Marcus Rashford. Niestety ze złym podaniem. Ej, mógłbyś to już przechwycić. Dobra wrzutka! Wow! Wow! Inaki Williams! Ależ piękny gol z głowy. Nice.
A, teraz Haaland podryblował. A Czech, no powiem szczerze, tutaj mógł troszkę lepiej zareagować, chociaż strzał bardzo dobry. Williams, Williams! No i znowu to ten zawodnik doprowadza do wyrównania. Świetny debiut. Ojeju, jaki ten Haaland jest mocny. Messi! To takie są te mecze teraz. A nie, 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 nie rób mi tego. Nie rób mi tego, panie rywalu. Tak fajnie sobie gramy. 3-3, 38 minuta. Takie są mecze teraz na Futties, nie? Jak już są takie mocne karty. No, że jest 38 minuta i sobie strzelamy. Gol za golem. Chociaż no patrzę nawet na tą <laughs> bramkę. Ja tu się staram. Nawet ładne bramki strzelam, takie nieschematyczne. Niestandardowe. Dobra, przynajmniej gramy dalej, bo już się bałem, że rywal gdzieś tu zreśwituje. No ale dlaczego miałby zreświtować? 3 razy wychodzi na prowadzenie. 3 razy go doganialiśmy. Gol? Brameczka? Hat-trick? Williams? Tak jest! Tak jest, hat-trick Williamsa, brawo. Nie no, Williams jest <laughs> jakimś strasznym kocurem, co jest? Czwarty gol Williamsa. 5-3. 5-3. Williams wyborny, fantastyczny, kapitalny debiut. Ile bramek? 4 bramki. 4 bramki Williamsa. Przeszef, przekot. Za jeden skład naprawdę to warto gościa zrobić. I tyle tytułem podsumowania. Dobrego wieczorku wam życzę, czy też dobrego dnia, jeśli oglądacie to w ciągu dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.